Poranek numer 1 w Polsce.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Pierwsze rozdanie w tym tygodniu. I kogo teraz mamy? Mamy Piotra Kreatywnego. Cześć, Piotrze.
Cześć, witam.
Cześć Piotr. Słuchaj Piotr, no tutaj nas zafascynowała twoja opowieść o firmie marzeń.
Tak, zawsze myślałem o...
I jak sobie to wyobrażasz?
Moim pomysłem było na to, żeby każdy miał chip, który delikatnie by mu przypominał o tym, jakby człowiek był leniwy.
Ale jak ten chip ma przypominać?
Tak.
Wołać, wysyłać SMS-a, razić prądem?
To znaczy, no właśnie chip byłby wszczepiany pod skórę i jakby na przykład takie dziecko, które nie chciałoby odrobić lekcji, można byłoby mu delikatnie przypomnieć takim, powiedzmy, małym
Chyba prąd. Poczekaj.
Straszne rzeczy,
napięciem.
To jakiś dziwny świat Wielkiego Brata, przerażająca.
straszne rzeczy.
Gdyby nam dorosłym wczepiano takie chipy, to w jakich miejscach byśmy je mieli? Na przykład my mężczyźni.
Mężczyźni to oczywiście tylko w jednym miejscu, oczywiście na karku,
No, oczy jest.
Na wyjeździe integracyjnym. W tym miejscu.
<laughs>
na wyjeździe. Ale chip miałby jeszcze jedną funkcję, bo miałby jeszcze możliwość namierzania, czyli tak jak już pisałem, że
Och.
GPS, smycz.
jakby zatroskana żona po prostu nie wiedziała, gdzie jest jej mąż, mogłaby oczywiście
Nie wiem, co ty... Słuchaj, Piotr, nie wiem, co ty w małżeństwie narozrabiałeś w związku swoim, że sam chcesz sobie coś takiego założyć. Oj, mój bracie, co to...
To jest autokontrola tak zwana.
Tak, dziwne.
Słuchaj, ja tu sprawdzam w internecie, że nie ma jeszcze takich chipów, więc masz szansę naprawdę odnieść sukces z tą swoją firmą.
Jest coś takiego?
Jak ona się w ogóle nazywa?
chipy wewnątrzorganizmowe, ale myślę, żeby był większy krzyk tej firmy, to muszę popracować nad tą nazwą.
Słuchaj, chip, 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 że na tej zasadzie, że przyjdź tutaj, chodź, chodź, chip.
Chodź, chodź, dokładnie. I to nawet hasło dobre reklamowe, nie uważasz, Szymon?
Właśnie, Iga, zobacz, ja się teraz oddalam od domu, teraz widzisz mnie, gdzie jestem, gdzie jestem?
Chip, chip, chip. Teraz widzę, skanuję cię na GPS-ie, jesteś w studiu.
Jestem w Esce, tak? Z tobą. Dobrze, to wszystko okej, dobrze, w porządku.
No dobrze, Piotrek, gratulujemy serdecznie.
A gdzie moja żona? Ojej, z jakimś innym chipem się spotykają.
Z listonoszem.
Chyba podskakują dwa chipy dziwne.
Dziękujemy bardzo, Piotrek, że się zgłosiłeś w naszej aplikacji na Facebooku Eski i Monopolii.
Tak.
Dzięki temu, mój drogi, dzięki twojej kreatywności dostajesz najnowszą edycję gry Monopoly Imperium. Dorzucamy ci również bardzo fajnego tableta Samsung.
Super.
Na którym będziesz mógł najbliższych kontrolować zaczipowanych.
I chipować.
Oczywiście mam nadzieję, że w tym tablecie jest jakiś chip też.
Tak.
A, no to genialne, to bardzo się cieszę.
Myślę, że nie jeden.
Poranek numer 1 w Polsce.